Dzień dobry, panie Zbigniewie. Dzisiaj mamy 26 sierpnia 2021 roku. Jest pan pod komisariatem numer 4 w Krakowie, ulica Królewska 4. Proszę w skrócie opowiedzieć, co pan tu robi.
Rozpoczynam właśnie protest, o którym szeroko na moim kanale, Po pierwsze Polak, tam kto z Państwa zainteresowany, to znajdziecie pełnię informacji. Natomiast generalnie przyczyną mojego protestu jest to, że ja byłem ścigany przez łącznie kilkanaście lat przez podwładnych prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobry za czyny, których nie popełniłem. To były czyny popełnione za pośrednictwem internetu i są w aktach sprawy przeciwko mnie tylko i wyłącznie dowody poświadczające, że nie ja. Ziobro się na mnie uwziął i jak zaczął w 2006 roku, tak kontynuował, no, przez, jak mówię, następny z przerwą, kiedy nie rządziło Prawo i Sprawiedliwość przez łącznie kilkanaście lat. Tymczasem, gdy złożyłem zawiadomienie o popełnieniu oczywistego przestępstwa, to do tego nie mogło być najmniejszej wątpliwości, że je popełnił kto? Mateusz Morawiecki przez niedopełnienie obowiązku określonego w artykule 118.3 Konstytucji w jego projekcie ustawy z 26 sierpnia o wzmocnionej współpracy obronnej pomiędzy Polską a Stanami Zjednoczonymi, to podwładny prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobry, prokurator Bartosz Tomczak z prokuratury rejonowej Warszawa-Śródmieście odmówił wszczęcia śledztwa z powołaniem się na przesłankę no totalnie bzdurną, absolutną, urągającą wszystkiemu, a już przede wszystkim temu, że no przecież zadaniem prokuratury jest stanie na straży praworządności. To znaczy, że Mateusz Morawiecki nie podlega orzecznictwu polskich sądów karnych, bo go prezesa Rady Ministrów chroni immunitet parlamentarny. Ha, ha, ha. Koń by się uśmiał. Prosiłem w związku z tym od zeszłego roku kilkukrotnie, od października już trzykrotnie. 18 sierpnia tego roku skierowałem kolejne pismo do niego, to znaczy do Mateusza Morawieckiego, żeby sam, ponieważ popełnił przestępstwo, złożył rezygnację z urzędu prezesa Rady Ministrów. On sam zupełnie niedawno po tym, gdy ktoś zaatakował mobilny punkt szczepień, powiedział zero tolerancji dla sprawców przestępstw, no tych okołoszczepionkowych. No ale chyba przecież nie tylko te przestępstwa mają być ścigane, czy też ulubiony motyw naszych prokuratorów, to znaczy mowa nienawiści, ale każde przestępstwo. Gdy ktoś podpalił mobilny punkt szczepień, to pisowczycy, liderzy nawet, PiS mówili, że koniec tolerancji dla przestępców. Kończymy z przestępcami. Koniec przyzwolenia na popełnianie przestępstw. No to jak koniec, to koniec. Stąd będę prowadził ten protest, a proszę Państwa, 3 września mam się stawić, zatem pójdę z marszu, z protestu, mam składać zawiadomienia w tym komisariacie Policji 4 w Krakowie, kierowanym przez podinspektora Andrzeja Kułagę, o popełnieniu 5 przestępstw, z tego 3 przez Mateusza Morawieckiego, prezesa Rady Ministrów, w związku Z pandemią koronawirusa i z prowadzoną przez niego akcją szczepień. Jedno to jest przestępstwo poświadczenia nieprawdy w dokumencie mającym znaczenie prawne przez Horbana, głównego doradcę profesor Andrzej Horban, główny doradca prezesa Rady Ministrów, a jedno przez promotora szczepień, aktora Macieja Musiała. W czym jest rzecz? Otóż jesteśmy okłamywani, że jesteśmy szczepieni szczepionkami. Już teraz coraz częściej po wyszczepieniu milionów ludzi przyznają się, że to nie szczepionki, tylko preparaty, a co najważniejsze, jesteśmy okłamywani informacją, że szczepienie chroni przed zakażeniem, co oczywiste nie chroni i z tej przyczyny niedługo już trzecia dawka. Więcej na temat i tego mojego protestu, i tych zawiadomień, o których wspomniałem, znajdziecie Państwo w materiałach umieszczonych na moim kanale. Po pierwsze Polak to jest kanał, który założyłem w grudniu 2017 roku, dedykując go Mateuszowi Morawieckiemu, który kiedyś razem ze mną, jako mój przełożony w Banku Zachodnim WBK realizował, wprowadzał strategię po pierwsze klient. No to w Polsce po pierwsze klient, pierwszym klientem dla władz mają być Polacy i głównym oczkiem w głowie, głównym obiektem zainteresowania troski prezesa Rady Ministrów powinniśmy być my, Polacy, a nie, no tak jak w przypadku tej ustawy, o której wspomniałem, o wzmocnionej współpracy obronnej, nie ma chronić interesu obcego Polsce państwa, jak to w rzeczywistości się zdarzyło.
Jak długo pan będzie tutaj siedział?
To więc zobaczymy, czy mi władze nie skrócą protestu, na przykład zawożąc mnie do szpitala psychiatrycznego.
Stał?
Ja ten protest to jest kontynuacja zaczętego 29 kwietnia i gdy zacząłem, to zaraz przysłano do mnie pogotowie ratunkowe. Ratownicy powiedzieli, że zostali poinformowani, że ja kogoś poinformowałem, że zamierzam się podpalić. Jak mi później wyjaśniono w korespondencji z tego komisariatu, zastępca komendanta podinspektora Andrzeja Kułagi, nadkomisarz Leszek Zagórski wyjaśnił mi, że ja uprzednio kierowałem pisma, w których informowałem o możliwości popełnienia samobójstwa. Mam odebrać te pisma, kserokopię tych pism 3 września, gdy stawię się na przesłuchanie. Ciekaw jestem, co to za pisma, kiedy ja je ewentualnie składałem. Nie mam myśli samobójczych, nie jest moim zamiarem popełnienie samobójstwa. Mam rodzinę, mam matkę, mam dzieci, mam dla kogo żyć, mam 63 lata. Mam nadzieję, że nadto długo się nade mną tutaj nie będą znęcać. Jakkolwiek po moich doświadczeniach z funkcjonariuszami demokratycznego państwa prawnego urzeczywistniającego zasady sprawiedliwości społecznej nie wątpię, że wszystko jest możliwe, a czego by ze mną nie zrobili, to nie miejcie Państwo najmniejszej wątpliwości, że dowiecie się, że oni to zrobili dla mojego dobra, ale także dla Państwa dobra. Państwa, czyli w społecznym interesie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Trzymajcie tam.